Pewnie każdy pamięta klasyczną scenę z Chłopaki nie płaczą, kiedy Bolec puszcza Fredowi i Grusze film o facecie w łódce.
Mam nowy zajebisty film. Śmierć w Wenecji.
Jak wielu z was jednak zdaje sobie sprawę, że obraz ten faktycznie istnieje, a słowa Bolca
Zaraz się rozkręci.
znajdują pokrycie w rzeczywistości, choć nie liczyłbym raczej na...
Pościgi, strzelaniny, wojny gangów.
To jest kanał Dziesiąta Muza, zapraszam do oglądania. Śmierć w Wenecji to rozgrywająca się w tysiąc dziewięćset jedenastym roku relacja z urlopu zdrowotnego, na który do Wenecji wybrał się chorujący na serce znany austriacki kompozytor Gustav von Aschenbach. Poza głównym bohaterem w luksusowym hotelu zatrzymuje się również polska rodzina, której członkiem jest nastoletni Tadzio. Młody chłopiec zdaje się intrygować dojrzałego kompozytora, więc ten podąża jego szlakiem, próbując nawiązać choć cień kontaktu, zaś w międzyczasie w mieście mostów szerzy się epidemia cholery. I choć zdaję sobie sprawę, że opis ten brzmi co najmniej gorsząco, to uspokajam, gdyż nie jest to bynajmniej dzieło traktujące o zboczeniach. Luchino Visconti, reżyser filmu, adaptujący tu opowiadanie Tomasza Manna, podobnie jak twórca pierwowzoru, używa ukazanych wydarzeń, aby opowiedzieć o nieubłagalnie płynącym czasie, o starzeniu się, o utraconej młodości, o kryzysie, tym twórczym, ale i życiowym, o przemijaniu, śmierci i samotności. Figura młodego chłopaka Tadzia nie służy, jak niektórzy niesłusznie chcieliby zauważyć, za element niezdrowej seksualnej fascynacji, ale jako symbol zdrowia, wigoru, piękna, jednym słowem młodości. Młodości, którą główny bohater dawno utracił. Gustaw w tej układance jest zupełnie na drugim końcu szali. Podstarzały, schorowany, pomarszczony i brzydki. Główny bohater przechodzący załamanie, wspominający swoją zmarłą córkę, powątpiewający w wyznawane całe życie idee, zdaje się dostrzegać w Tadziu nadzieję. Podąża więc za chłopcem, obserwując go, napawa się niedostępnymi już dla niego urokami młodzieńczości.
Jednak Gustaw nie skupia się jedynie na efemerycznej relacji z Tadziem. Dni mijają mu również na zwiedzaniu Wenecji, w której zauważa niepokojące zjawiska. A to unoszący się nad miastem zapach stęchlizny, a to ludzie odkażający ulice, czy artykuły w lokalnych gazetach o szerzącej się chorobie. Jednakże każda jedna próba zaczerpnięcia informacji przez głównego bohatera kończy się fiaskiem. Zaniepokojony ową sytuacją postanawia czym prędzej opuścić włoskie rejony, jednak w wyniku pomyłki jego bagaże zostają zagubione, przez co musi wrócić do hotelu i poczekać na ich odnalezienie. Mimo początkowej determinacji w opuszczeniu swojej wakacyjnej destynacji, Gustaw zdaje się być szczęśliwy z przymusu pozostania w Wenecji, gdyż stwarza mu to kolejne okazje do zapatrywania się w swoją muzę. Kolejne dni mijają mu to na obserwowaniu Tadzia, to na zatapianiu się we własnych wspomnieniach przynoszących sceny zażartych dyskusji z przyjacielem na temat istoty sztuki czy stopklatki z życia rodzinnego. W międzyczasie Gustaw toczy też swoje prywatne śledztwo w sprawie podejrzanych działań, które zaobserwował na terenie miasta. To skutkuje odkryciem przerażającej prawdy. Wenecję toczy epidemia cholery, a drogi prowadzące z i do miasta mają lada dzień zostać zamknięte. Gustaw oczami wyobraźni widzi siebie ostrzegającego polską rodzinę o czyhającym niebezpieczeństwie, tym samym stając się ich wybawcą. Prawda jest jednak zgoła inna. Główny bohater, który przez napotkane okoliczności coraz bardziej podupada na zdrowiu, decyduje się odświeżyć swój wizerunek przed swoim heroicznym czynem. Odwiedza fryzjera, który farbuje jego siwiejące już włosy, nakłada makijaż przykrywający usianą zmarszczkami twarz i czerwienią szminki nadaje koloru jego ustom. Efekt jest jednak karykaturalny, a Gustaw jedynie imituje młodszą wersję samego siebie. Jego tragiczna pogoń za młodością z góry skazana jest na porażkę. Boleśnie prawdę tę odsłania ostatnia scena filmu, kiedy Gustaw, podążający plażą za Tadziem zmierzającym właśnie do wody, opada bezsilnie na jeden z leżaków, nim zdąży nawiązać z chłopcem kontakt. Naniesiony wcześniej na twarz make-up rozmywa się. Spod kapelusza stróżkami wraz z potem spływa nałożona na włosy czarna farba, bezceremonialnie ukazując starość i zmęczenie głównego bohatera.
Próba usilnego odmłodzenia się w podeszłym wieku poniosła klęskę, a fasada makijażu skrywająca prawdziwą twarz bohatera była jedynie jawną farsą. Gustaw ostatkiem sił obserwuje Tadzia, który na skraju morza przybiera pozę niczym jedna z greckich rzeźb. Jak już wspominałem, obaj bohaterowie symbolizują skrajne motywy. Tadzio, zastygający w niczym łuczniczej pozie, to emanacja młodości, witalności, początku drogi, gdzie po drugiej stronie Gustaw to tejże drogi koniec, starość, schyłek, śmierć. Film kończy zgon Gustawa, wpatrującego się w Tadzia, swoją utraconą młodość, niewinność, piękno. Raz jeszcze wrócę do filmu Chłopaki nie płaczą, gdyż Fred mówiący
Film o facecie w łódce.
w dużej mierze ma rację. Śmierć w Wenecji to znakomity przykład kina kontemplacyjnego, wolno płynącego swoim tempem, więcej przekazującego nieśpiesznymi, długimi ujęciami, aniżeli konkretnymi wydarzeniami czy dialogami. Niech sam za siebie przemówi fakt, że pierwsza kwestia pada w filmie w okolicach dziewiątej minuty jego trwania, a słowa same w sobie, hmm, cóż, to kwestia drugo, jeśli nawet nie trzeciorzędna. Dialogów jest ni mniej, ni więcej tyle, aby widz zorientował się, co się dzieje i miał o czym myśleć, podziwiając piękne, wolno sunące kadry skąpane w muzyce klasycznej. Bo obraz i muzyka składają się na znakomitą większość tego dzieła. Pod tym względem jest to film na wskroś nie dzisiejszy, nie przystający do tiktokowych warunków, dynamicznego montażu i błyskawicznie zmieniających się rolek. Ale w tym też tkwi jego piękno. Na koniec warto byłoby zastanowić się, czymże jest tytułowa Śmierć w Wenecji. Traktując tytuł dosłownie, można by z pewnością uznać, że tyczy się ona zakończenia filmu, czyli śmierci właśnie, którą ponosi Gustaw. Ale być może chodzić również o szerzącą się w mieście zarazę. Traktując jednak tytuł nieco bardziej symbolicznie, podobnie jak wydarzenia w filmie, dojść można do konkluzji, że owa śmierć umieszczona w tytule dotyczy schyłku wartości, przemijania, końca pewnego podejścia do sztuki i piękna, ale i końca w ogóle. To jest kanał Dziesiąta Muza. Do usłyszenia.